Dzień dobry, kolejna wizyta na siedlisku, więc kolejny odcinek. Niestety już jest godzina czternasta, jak widać słoneczko dosyć wysoko. Ja ostatnio niestety mam duże problemy, żeby przyjechać na siedlisko z samego rana, ale non-stop coś wychodzi. Jak nie w Warszawie, to po prostu po drodze. Ale teraz kilka godzin, które trzeba wykorzystać. Dzisiaj temperatura już całkiem przyjemna, około dwudziestu stopni. Te kilka dni temu jak odjeżdżałem było ponad trzydzieści i całe te drzewa chodziły, po prostu była wichura. Dzień później była jeszcze większa wi-, wichura i w zasadzie tutaj burza. No i podczas tej burzy <laughs> prawdopodobnie rozwaliło mi daszek. On oczywiście był sfatygowany, no ale ta wichura, która była, no już go całkiem rozwaliła i będzie on do demontażu. Pozbierałem już wszystkie większe elementy, jakieś gwoździki, żeby tutaj nigdzie nie wdepnąć w takie właśnie papowce. No a tu trzeba będzie pomyśleć, czy to rozebrać, czy jeszcze, o ile te się w miarę e, przekątne trzymają, to jeszcze może ten daszek dorobić. No na razie ten budynek po prostu zabezpieczam. Nie chcę, żeby on w gorszą ruinę popadał. Co się da, to po prostu będę na szybko łatał. Także tak to wygląda. Ostatnim razem był też mały spacerek do lasu, no i te prawdziwki, które były mocno podyschnięte, jeszcze tak zostawiłem za szybką. W tej chwili je powąchałem, super już pachną i będą do schowania pewnie przed odjazdem do słoiczka. No a dzisiaj, jak już powiedziałem, no godzina lekko późnawa, ale no ostatnio u mnie noce niezbyt łaskawe, ale w sumie co, nigdy o prywacie nie za dużo nie gadam, więc i teraz nie będę. Piesek jest wygłaskany, wykarmiony, nie wariaćku. No, leż sobie tutaj spokojnie. A ja co dzisiaj? No jak powiedziałem, z Warszawy późno wyjechałem. Po drodze jeszcze była jedna rzecz. Po drodze u sąsiada, tu w pobliżu, zobaczyłem koparkę obrotową i w zasadzie wywrotkę, więc się chwilę zatrzymałem, żeby pogadać. No i jak się okazuje, kopie on taki mały stawik, oczko wodne. No i mimo, że teraz susza hydrologiczna, jak to wszędzie dookoła trąbią, no tam na wysokości, głębokości w zasadzie metra, trochę z metra i ciut, widać, że ta woda po prostu wybija od ziemi i napływa. Czy to podsiąki, czy źródełka, nie wiem. No ale po prostu jak to zobaczyłem, to jeszcze bardziej pozazdrościłem. No i mam nadzieję, że u mnie takie oczko wodne też niedługo powstanie, no bo to miejsce, które mam tu, czyli takie naturalne zagłębienie, które jest w tej chwili zarośnięte, no aż się po prostu prosi, żeby to oczko w końcu tu wykopać. Co mnie przed tym wstrzymuje? No przede wszystkim formalności, czyli formalizmy odnośnie aktu własności tego kawałka, nie wiem, dwudziestometrowego może ziemi. No ciągle nie jest to sformalizowane, więc póki to nie będzie ogarnięte, oczywiście tego nie będę e, kopał, no bo żeby nawet wykopać chyba takie małe oczko wodne, no to też trzeba mieć tam zgodę z gminy, czy coś w tym stylu, tak przynajmniej on wspominał. No a tu No, pasowałoby mieć wszystko tak jak trzeba formalnie, no bo przecież wykopanie takiego dołka, nawet nie wiem, piętnaście czy dwadzieścia metrów, to parę tysięcy złotych będzie kosztowało i nie trzeba robić sobie problemów. No jedyna rzecz, która też mnie troszeczkę tak zastanawia, czy w sumie to nie będzie za blisko budynku. No od tego budynku do wierzby jest jakieś, nie wiem, dwadzieścia metrów. No i jakby tam jeszcze odsunąć dwadzieścia to przesadziłem, pewnie z piętnaście metrów. Jakby jeszcze tam ze dwa metry od tej wierzby, dopiero to wykopać, no chyba nie będzie problemu, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli ktoś z Was ma praktykę na kopanie stawów w takiej odległości od budynków, to proszę dajcie mi znać jakiś kontakt do siebie albo coś, z chęcią porozmawiam. No, zobaczymy, kiedy to się uda zrobić. No w tym roku, jak widać na tym filmiku, jest sucho, ale mimo to woda wybija, no i chyba teraz by była najlepsza pora na kopanie takiego stawu, no ale w tym roku nie ma na to szans. Ogólnie to z tego co mówili, to historycznie prawdopodobnie w tym miejscu był jakiś malutki dołek, taki żeby gęsi się po prostu chlapały, no bo tu ewidentnie z jednej strony spadek, z drugiej strony spadek, no i z tamtej też, no i od strony podwórka i budynków również, więc ta woda automatycznie się zbiera w ten dołek. No co też o tym świadczy, że to cały czas ogromne, bujne roślinności, jakieś wierzby, kupę jakichś takich mokradełkowych roślin, czy to tataraki, czy jak to się nazywa, w sumie nie pamiętam, no ale po prostu za każdym deszczem ta woda tu stoi. Tak to wygląda. Nie wiem w sumie jak to będzie. Mam nadzieję, że jak najszybciej uda się te formalizmy załatwić i wtedy będzie można przystępować do takiego kopania. A teraz pora by była na to idealna, bo jak powiedziałem, dosyć sucho, a z każdym tygodniem no będzie postępowała jesień. U mnie co prawda jeszcze te drzewa w miarę, w miarę zielone, ale w mieście to już liście lecą na potęgę. Kasztany w zasadzie złote, jak nie wiem, więc pewnie i tu kwestia dni albo kilku nawet dwóch, trzech tygodni, jak zrobi się pełna jesień. A jak pełna jesień, no to wiadomo, że i częściej deszcz i te sprawy. Także dlatego łącznie zrobiła się mi godzina czternasta, bo i tam z pół godziny w sumie postałem, popatrzyłem jak to wygląda i żeby mieć też rozeznanie. Dzisiaj no wchodzę do budynku, bo tam czeka mnie ciąg dalszy szlifowania, no i trochę prac z tym związanym. Ale to za chwilę, bo najpierw trzeba się przebrać i chwilę ogarnąć. Póki słońce jeszcze mocno i przyjemnie operuje, to tak pomyślałem, rozciągnę sobie węża ogrodowego na słońcu, bo potem po tym brudnym pomieszczeniu i szlifowaniu będę miał akurat szybki prysznic. Ale zamiast tego prysznica ogrodowego, który służył mi całe lato, gdzie po odkręceniu non-stop leje się woda, użyję sobie tego gadżeta, którego Dostałem. Tu jest o tyle lepiej, że ten shower, który jest tu, można sobie w każdej chwili odkręcić, zakręcić, odkręcić, zakręcić, no i tu regulować też ciśnienie. A skoro pogoda jest taka, że pewnie jeszcze ze dwie godzinki będzie ciepło, a potem nie wiadomo, a ja nie wiem, ile mi się zejdzie tam ze szlifowaniem, no to wolę mieć coś takiego, bo tu na słońcu, w tym wężu ogrodowym, to jednak będzie ograniczona ilość ciepłej wody. Także zamieniam końcówkę na szybko. Gdzie jest moja złączka? Chyba tu. No i ten prysznic ogrodowy niestety już demontuję pewnie na stałe i teraz pozostanę przy tej zabawce. Fajna, drobna rzecz, ale przydatna, co tu dużo mówić. A propos tego zraszacza, czy też w nawiązaniu do negatywnych komentarzy pod odcinkiem, gdzie pokazywałem otrzymane gadżety, to zgadzam się, że tania chińszczyzna po prostu często rozczarowuje, ale spójrzcie, że często kupujecie ten sam produkt w Polsce, tylko że z inną naklejką czy w innym pudełku. No i w sumie, co z takiej drobnicy jest teraz produkowane w Polsce? Sam od kilku lat kupuję różne drobiazgi, czasem na Temu, ale chyba częściej na AliExpress i po prostu się nimi bawię i testuję. A raz na kilka przedmiotów trafia się coś naprawdę super. I najlepszym przykładem jest ta lampka żarówka, z której bardzo często wieczorami korzystam, czy ta składana piłka. Albo takie smart wtyczki, które użyłem już do sterowania nawadnianiem, czy czujniki temperatury, które zaprogramowałem tak, by powodowały włączenie grzejnika w zimie. O nich chyba w ogóle zrobię kiedyś dedykowany filmik, by w szczegółach pokazać, jak to się ustawia i mieć smart chatę za dosłownie trzydzieści złotych. Ogólnie trzeba jednak mocno patrzeć na opinię przy danym produkcie oraz dobrze porównywać ceny, bo nawet w jednym serwisie ten sam produkt może mieć duże różnice w cenie. Natomiast co do odcinka z gadżetami, uprzedzałem, że jest to forma reklamy, co więcej postanowiłem, że część gadżetów po prostu rozdysponuję w konkursach, a nie zatrzymam dla siebie. I tak tu przechodząc do meritum, zwycięzcą drugiego konkursu z największą liczbą polubień pod komentarzem jest, pomimo wszystko, sto dziewięćdziesiąt siedem. Serdecznie gratuluję i wszystkim dziękuję, bo wpisów było naprawdę dużo i to ciekawych, jak widać po lajkach, nie tylko dla mnie, ale dla wielu z Was. Kto ma ochotę, zapraszam oczywiście na kolejny konkurs już w następnym odcinku, a teraz wracamy do siedliska. Zanim też zacznę tą brudną robotę, to muszę troszeczkę rzeczy stąd pozabierać. Radio, przedłużacz, router i to wynieść w to pomieszczenie. Ale problem jest taki, że w zasadzie mam tylko te dwa gniazdka w tej chwili działające, więc na szybko muszę sobie dołożyć w oparciu o któryś z tych korków jakiś tu kawałek przewodu, po to, żeby wszystkie rzeczy stąd pozabierać, żeby mi się to nie pyliło. A tu i tak gniazdko mi się potem przyda, no bo przecież jak będzie robiona łazienka. Także cel: dołożenie jakiegoś szybkiego kabla z gniazdkiem. Prowizorka to chyba moje drugie ja, bo po prostu przykręcony byle jak kabel wpięty w bezpiecznik. No i zobaczymy, czy to Zadziała. Radio działa, więc wydaje się, że wszystko jest ok. Także teraz można w końcu wziąć się za szlifowanie. Dziękuję za podpowiedź, żeby kupić packę i na packę położyć też papier ścierny, żeby ta powierzchnia szlifowania była znacznie większa niż gąbką. No i faktycznie pierwszą warstwę robię sobie tą pacą, potem gruba gąbka, cienka gąbka, no i jakoś to mniej więcej jest wygładzane. Oczywiście ściana nie jest idealnie równa, nie jest idealnie jednego koloru, bo na to jeszcze pójdzie farba. Żeby troszeczkę przyspieszyć te nudne prace, to w zasadzie nie nagrywałem już nic. Po tej małej ścianie, którą zrobiłem na początku, poleciałem cały sufit. No i tutaj z godziny albo i lepiej pękło, ale z sufitu w sumie jestem zadowolony. Potem te mniejsze ściany, e, to znaczy ściana, gdzie są drzwi, no i ta ściana, gdzie będą płytki i aneks kuchenny. Orobiłem się przy tym, nie ma co. A skoro całą gładź już mam doszlifowaną na wszystkich w zasadzie ścianach, na których kładłem, no i tak jak mówię, najbardziej zadowolony jestem z sufitu, tu poprawek nie będzie prawie wcale. Z tej ściany nad piecem w miarę, z tej ściany też w miarę i tu w miarę, ale najmniej nie wiem dlaczego jestem zadowolony z tych dwóch ścian. Zresztą widać, że przebija tu od spodu stara farba i nie jest równo, więc tu na pewno będą poprawki. Ale to jeszcze jest kilka takich miejsc, które będę chciał potem przecież gipsować i gładzić. Tu, tu i pewnie jeszcze gdzieś tam inne stare puszki. Dodatkowo nie robiłem jeszcze nic pod oknem. Okno podobno za kilka dni ma już być do odbioru, więc akurat się składa, że trzeba pomału zrobić miejsce i wygładzić też, a w zasadzie to zedrzeć miejsce na gładź pod oknem. No wiadomo, że jak to stare okno będzie się usuwać, wyrywać tą futrynę i tak dalej, no to tutaj wiele jeszcze się może złego i nadziać, to znaczy kruszyć i tak dalej. Więc teraz to, co mi przyszło do głowy, to wezmę tą swoją szlifierkę do ścian i podłóg, grubą tarczę, no i spróbuję zedrzeć do gołego tynku, bo tu, gdzie ścierałem do gołego tynku albo sufit, jest naprawdę super równo. Jeszcze raz to powtórzę, z tego jestem zadowolony, bo to udało się dotrzeć jak lustro. Tu, gdzie nie zdzierałem starej farby, no jak widać są takie łaty, i które trzeba będzie poprawiać. Więc tu zdzieramy do tynku. Przynajmniej taki plan na początek. Zobaczymy, jak zaraz wyjdzie. Także w pierwszej kolejności trzeba zdjąć okno.
I na szlifierkę zamiast tej tarczy z papieru ściernego założyć tą tarczę z takimi ziarnami, węglikiem, czy jakoś tak to się nazywa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Swoją drogą, ostatnio jak ściągałem i zamieniałem właśnie tą tarczę z papieru, to aż wygiąłem klucz. No klucz jednak badziewie, taka blaszka, a nie solidny metal. I taką tarczą na tej szlifierce to w zasadzie trzy cztery minutki, no i wszystko wokół okna elegancko zdarte i obrobione. Nie nagrałem już tego procesu do końca, no bo jednak pyliło się i nie wszystko leciało do worka. A teraz ja już po prysznicu przeprane cokolwiek ubrania, niech sobie ściekają z tego brudu. Tam kulka mocy już pomału będzie zachodziła. Na czerwono dzisiaj i to mocno na czerwono. Ja w tym czasie jeszcze sobie po śniadaniu mówię, po takiej kolacji e, chwilę odpocząłem, no tak, żeby w środku opadł pył. No i pewnie też się zastanawiacie, jak to jest się myć z takim prysznicem ze węża ogrodowego przy temperaturze dziewiętnastu stopni. No dla mnie to nie ma jakiegoś większego problemu. Ważne, żeby potem dobrze się ubrać. A takie dwie trzy minuty zimnej wody, w sumie jak biorę prysznic w Warszawie, w bloku, to też zazwyczaj ta woda jest tylko ledwo letnia, a ciepłe prysznice to chyba tylko w zimie. Okej, pył już opadł, więc wejdźmy do środka. Jeszcze w powietrzu delikatnie czuć taki zapach szlifowania i pyłu, a to, co mówiłem, jak się udało obrobić, no to widać. I tu pełne boki i nawet u góry. Mam nadzieję, że to w miarę jasno widać. No już godzina osiemnasta dwadzieścia, więc pomału będzie robił się wieczór. Zdarłem ile się dało. Tu jak widać jest jeszcze stary, e, stara fuga, stary tynk czy, czy cement po obsadzaniu tego okna. Następnym razem trzeba będzie to pewnie wybić. A dzisiaj taki plan minimum zrobiony, czyli ściany przeszlifowane, no i to ogarnięte. Teraz trzeba te szyby, w sumie te okna, skrzydła wynieść do garażu, niech one tu nie przeszkadzają. No a szczerze, Jak tu będzie takie jednolite okno, to mimo że to okno nie jest duże, to będzie, myślę, że w miarę fajnie wyglądało. A następnym razem trzeba będzie to odpylić. No i tak jak tu będzie powtórka i druga warstwa gładzi, tak od razu tu też nałożę całość. Ale to dopiero jak już będzie pewnie okno, chociaż w sumie nie wiem jaka kolejność. Najpierw gładź, czy najpierw okno, sam nie wiem. Jeszcze mam przecież do szlifowania tą podłogę. No i w sumie nie wiem teraz, czy szlifować najpierw podłogę, czy najpierw wymieniać okno. Co najpierw? Jak ktoś wie, co będzie lepiej, podpowiedzcie proszę w komentarzu, bo ja tak się niby zastanawiam, no będę szlifował, będzie się pylić. No znowu jak ee, zamienię okno w pierwszej kolejności, no to okno się ukurzy. No ale z drugiej, jak podłoga będzie wyszlifowana, no to znowu może tu mi się chlapnąć, przy malowaniu może mi się chlapnąć, czy, czy jeszcze coś innego się zdarzyć. Sam nie wiem, co pierwsze. No ale może ja wymyślę, może wy podpowiecie w komentarzu. W sumie to ostatnio jak tu się kręciłem i przeglądałem te wszystkie warzywka, no to powiedziałem, że dobrze by było wyplewić tą paprykę, ale no nie ma szans, żebym dzisiaj zdążył to zrobić. Kurczę, mogłem wcześniej się za to wziąć. Oho, kolejna chyba rozwalona po burzy. No niestety leci na pole. Tak, trzeba na pewno to poprzerywać, bo jak widać ona też już pęka i gdzieś tam może się po prostu psuć, a szkoda by było zmarnować. Teraz zerwę po prostu kilka, żeby ze sobą zabrać, a jak widać ona cały czas idzie w górę i rośnie, bo nie wszystkie pędy zdążyłem poobcinać. Zrobię pewnie tak, że może dwie, może trzy takie papryki na próbę przesadzę przed zimą w doniczki i włożę do piwnicy. Podobno papryka jest rośliną co najmniej dwuletnią albo i więcej, więc może za rok też się przyjmie. A czemu nie zdążę? No bo jak widać robi się już szarówka i chwila, moment pewnie i będzie ciemno. Tam już zresztą też przychodzą chmurki. Tu też wsadziłem jakiś czas temu ogórki. Tak po prostu, mm, jaki drugi sort, jako po prostu tam mi się skończyły, to pomyślałem, że z ciekawości parę nasionek wrzucę. No i jak widać jakieś malutkie ogóreczki. O, no i nawet nie takie malutkie. Już są. Czyżby ogórki można było też dwa razy do roku sadzić? No ciekawe, ciekawe. Dobra, no teraz przyjadę pewnie za cztery dni albo i dłużej, więc co, chyba przerośnie ten ogóreczek, tak mi się wydaje. Zatem zabieram go ze sobą. A co? Będzie taki świeży, swojski ogóreczek na kolację. Idę jeszcze zerwać kilka pomidorków koktajlowych, bo one szybko zeszły. Aha, i parę tych papryczek. No i chyba będzie tyle, jeżeli chodzi o warzywa. Tak, miało być tylko kilka papryczek i kilka pomidorów, a to znowu całe pudło się nazbiera, a jeszcze tamto niezjedzone. No ale jak wszystko już dojrzewa i to momentalnie, no to szkoda przecież na krzakach zostawiać. A teraz co? dziewiętnasta z minutami.
No i już w zasadzie robi się szaro. Ja co prawda jeszcze z chęcią bym coś podłubał, no ale jak już dzień krótki, to i nie bardzo jest co. A w budynku zaczynać kolejnej roboty dzisiaj to już mi się chyba na godzinę czy dwie po prostu nie chce. Z daleka widać już, że wychodzi księżyc, połoweczka, także chyba takim akcentem zakończę odcinek. No i standardowo dziękuję za obejrzenie i do następnego razu.